Siemano, cześć, witajcie, tutaj BurŻ i Bronia.
Cześć.
E, dzisiaj e, gotuj z burżami. E, pokażemy wam prosty, można, no nawet w sumie to nie jest przepis, tylko generalnie pokażemy wam, jak robimy sos szpinakowy z e, serkiem topionym, oczywiście szpinakiem, śmietaną osiemnastoprocentową, e, sosem Knorr spaghetti cztery sery z brokułami, przyprawami jakimiś tam, czosnkiem oraz oczywiście z makaronem. Biorciu, ale hałasujesz. Rozumiem, że chcesz pokazać, jaki to... O, widzicie? Taki brykiet to najlepszy jest.
Tak.
Polecamy serdecznie.
Chociaż ja jeszcze nie robiłam z tym cztery serii śmietaną.
Film nie zawiera lokowania produktu, tak.
Produktu.
Dobra, to pokażemy wam, co robimy dalej. Odpalamy, słuchajcie, kuchenkę. Oczywiście gotujemy, słuchajcie, wodę. Na, na samym początku nastawiamy wodę. Co dalej, Biorciu?
Co dalej? No w zasadzie możemy przejść do robienia sosu.
Do robienia sosu. Jak będziemy robić ten sos? Proszę bardzo, pokazuj.
W zasadzie sama nie wiem. No coś tam trzeba zrobić. Wsadzić, rozgrzać patelkę z olejem, nie?
Rozgrzewamy patelnię. Słuchajcie, kolejnym krokiem na będzie na yy, podgrzany olej wyłożyć yy, szpinak, aby się rozmrażał powoli.
Otóż to. W ogóle bardzo malutkie są te kosteczki. I nie wiem, czy nie wziąć tak pięć, no bo to będzie bardzo dużo tego sosu.
Nie no, weź jeszcze najwyżej w razie czego się dołoży.
Resztę zachowam, wsadzę do zamrażarki.
A w międzyczasie pokażę wam taki bajer. Niech to się rozmraża, a ja wam pokażę taki fajny gadżet yy, z Biedronki. Ale że go Majka gdzieś zgubiła chyba.
A co?
No do robienia kawy.
A.
O, jest. Ostatnio w Biedronce na przecenie były, było takie coś, takie do mieszania napojów raczej nie gorących.
Czekaj.
Do tego jest taka przykrywka. I tam to się smaży. A patrzcie tutaj.
A ja nie mogę znaleźć żadnej przykrywki. Żadnej. Ojej.
Kawa trzy w jednym. Frappe, karmel. Przytrzymaj, Biorciu. Biorcia przykryła szpinak.
O.
A to jest gotuj. Gotuj naprawdę z burżem. Tu sobie ugotuję kawę, o.
Mam nadzieję, że mi teraz to wystartuje chociaż. I muszę do tego dolać mleka.
Tak. Ym, tam chyba musisz nowo otworzyć to czerwone na dole.
Dobra. Dolewamy do tego, słuchajcie, zimnego mleka.
Mogłeś najpierw wlać mleko, a dopiero potem wsypać.
No wiem.
Starczy. Bo ci się nie zmieści do...
A ty, Biorciu, nie chcesz?
Nie. Bo ci się nie zmieści do szklanki. Dobra, teraz ty przytrzymaj. A ja wszystko schowam.
I coś takiego teraz włączamy. I to się miesza.
Tylko pamiętajcie, żeby najpierw wlać mleko, a dopiero potem wsypać.
Bo Biorcia do was przyjdzie i wam wpierdzieli. Biorcia mówi, że mogę nagrywać, to nagrywam. Już się szpinak rozpuścił.
Mm. Dobra.
I Biorcia będzie dodawać kolejne składniki. Serek topiony.
Dobra, on się niech rozpuszcza tutaj, a zajmiemy się teraz makaronem. To jest sól.
Solimy wodę, tak trochę, według w sumie swojego uznania, ale no...
Malutko, bo wiesz co, ta kostka czosnkowa jest strasznie słona. Dlatego makaron nie będzie bardzo słony, a raczej malutko. Bo sól zawsze można dodać, ale już się jej nie odejmie.
Boże, ale piękne słowa. Pięknie to ujęłaś.
Ups. On nam się powoli tutaj zegnie.
Sos już jakoś, jakoś wygląda.
Znaczy to jest...
Makaron też się powoli gotuje. Co to jest?
Co?
Co?
Nic, po prostu za dużo makaronu wsadziłam. A to jeszcze nie jest dokładnie sos, a bardziej taka jakby
Baza. To jest baza sos.
baza sos. Dobra, teraz lejemy śmietanę. Oj.
O kurde.
Nie jest jakaś zepsuta, czy śmietana naprawdę tak wygląda?
Nie, ją trzeba po prostu wymieszać.
Ale śmierdzi.
Śmierdzi?
Nie wiem. Wow, kwaśne to jest.
No śmietana.
Czekaj.
Gruba akcja.
No.
A do tego nie potrzebna cebula?
Nie, bo dodamy tą kosteczkę czosnkową.
Aha.
Bo cebula się zazwyczaj zepsuje i...
To nie jest ko- kosteczka czosnkowa. To kosteczka chemiczna.
Dlaczego? One są dobre.
Co? To są chemiczne. Czosnek to jest, to ma ząbki, ma, jest warzywem, a nie kosteczką.
Dobra. Ile tu jest mililitrów? dwieście.
dwieście mililitrów.
No i dobra, niech będzie. To reszta do lodówki.
Zobaczcie, widzowie. Tak powinien wyglądać czosnek. Widzieliście kiedyś u babci na wsi, żeby taki czosnek rósł? W ogródku? No ja myślę, że nie. Dobra, słuchajcie, na szybko nagrywamy, bo jest gruba ak- akcja. Biorcia wsypuje knora. Knur, knor, knora. Dobra, dawaj. O kurde. Jo.
A, wsyp- wsypiemy wszystko.
No a co? Koks.
Makaron, Kuba, mieszaj makaron.
Makaron Kuba mieszaj. Yy, widelcem.
Tak, widelcem. Pobuzuję.
Widzowie, zaraz was tam wrzucę. Się ugotujecie.
A tego nie trzeba już włączyć?
No, trzeba spróbować. Czy już jest dobre.
Tu jest al dente, czyli nie za twarde, nie za miękkie.
Ja to położę tutaj.
Ja spróbuję, czy jest al dente.
Za twarde.
Nie jest al dente, jest za twarde.
Nie róbcie tak, to niehigieniczne. Mm.
Nie, no dobra.
Nie! Jezu!
O, żartowałem. Biurcia mówi nie gadaj, tylko mieszaj makaron.
Bo go ludzie wypromowali.
Kogo?
I sam sobie się też wypromował swoją głupotą.
Kruszwila?
No. No nie wypromował go nikt. Nie wierzę, że...
No wszyscy gadali o Kruszwilu.
No właśnie.
BurŻ, gadajcie, Boże. Widzowie, gadajcie o burżu.
Może gadajcie o widzach.
Ciągle gadam o widzach i do widzów.
Jednak trzeba dodać tą śmietanę. Bo się, kochanienki, robi zbyt...
Twarde?
Nie. Ale co ja potem zrobię z tą śmietaną?
Hm? Zjesz.
Mm.
No dodasz do kawy.
Śmietanę osiemnastkę.
No.
Ona jest do zup.
Aha.
I sosu.
No a kawa to... A kawa też jest rzadka, zupa też jest rzadka, więc co za różnica. Może śmietana...
Chodzi o smak, bo kawa jest, powinna być bardziej słodka niż słona.
Kawa jest gorzka.
Ale powinna być bardziej słodka niż słona.
Łamiemy stereotypy.
Dobra. Słuchajcie, BurŻ poszedł mi po bazylię. W tym momencie po kryjomu wezmę tą kostkę i spróbuję ją wrzucić i odpieczętować. Albo jednak nie. Bo makaron mi się za bardzo gotuje.
To dodać?
Nie teraz.
Nie teraz?
Nie teraz.
To jest bazylia. Voila.
Nie. To miałeś spróbować, czy jest ok. Według mnie jest ok.
No to dobra, jak mówisz, że jest ok, to jest.
Jest ok.
Dobra.
To dodać?
O, tego się nie da. O, ile razy ci można mówić, że teraz nie?
Kostkę.
Tak.
Dorciu, nagraj, ja chcę, ja chcę dodać kostkę. Nagrywa się. Patrzcie, dodaję kostkę.
O kurczę, przypala mi się!
Dobre jest przypalone.
Sos przypalony.
No, wszystko co przypalone jest dobre.
Popcorn jest przepyszny, przypalony.
I to rozmieść jeszcze, czy nie?
Nie, no, no wrzuć po prostu.
A troszkę tego?
Już dodałam.
Już?
No tak, nie widziałeś?
Nie.
Na filmiku to nawet zrobiłam. BurŻ jest nieprzytomny.
Przytomny.
Ma, ma być taki gęsty, czy dodać trochę wody?
Nie, jest okej.
Chyba gęsty, no nie?
Nie, jest okej, no. To ma być sos, nie zupa.
No tak.
No. Dobra. To teraz to dodać?
Nie, to się dodaje na koniec. Do wizua- wizualizacji.
Nie, to się do sosu dodaje. Ja bym gotował inaczej, zupełnie inaczej. Wszystko bym zrobił od końca, jak biorcie.
Aż widzisz, aż się lodówka włączyła.
Voila! Zrobione. Szybko, prosto, smacznie. Jak u mamy.
Otóż to.
Smacznego.